Co to się stało? Bo coś się stało, ale co? Co się stało? Coś jakoś z nagością jakby coś. Potem śmiechy i piski. Zaczęliście piszczeć, jakby was kto łechtał w plecy i po bokach. Komuś przepadł zegarek, zaczęliście się tłamsić i śmichy, chichy, potem krzyki, ryki, wszystko się rozwydrzyło. Aha, wtedy lokajstwo rzuciło się na państwo i elementy wywrotowe opanowały sytuację. A teraz co? Teraz jest rewolucja. Profesorze, najeżdżamy na publiczność.
Dzień dobry widzowie, wstajemy. W ramach Międzynarodowego Festiwalu Gombrowiczowskiego na deskach Teatru Powszechnego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu został wystawiony bardzo intrygujący spektakl Opehetka w reżyserii oraz w wykonaniu Piotra Kondrata. To oczywiście nawiązanie do słynnej operetki Witolda Gombrowicza, ale w wizji twórcy teatralnego Witold Gombrowicz odnosi się do aktualnej sytuacji w naszym kraju.
Tup, tup. Wieje teraz wiatr historii. Do galopu rewolucja.
Witold Gombrowicz napisał operetkę, będąc na emigracji. Tekst został opublikowany w Paryżu w 1966 roku nakładem Instytutu Literackiego. To opowieść o narodzinach w pierwszej połowie ubiegłego stulecia systemu totalitarnego oraz o konsekwencjach jego wprowadzenia. W operetce Gombrowicza rewolucjonista Hufnagel dokonuje sądu bez sądu, dokonuje sądu bez normalnej procedury sądowej. Co nam to przypomina? Być może realia, w których dziś w Polsce żyjemy?
Sąd? Dobre sobie sąd. Uważacie, że sąd jest konieczny, że bez sądu nie można, nie trzeba, jakże to? Uczepiliście się tego sądu jak pijany płota. Po co sąd? Wyrwiemy wam nogi. Wam, zdrajcom, burżujom, faszystom i hitlerowcom. W czasie burzy zachciało wam się sądu. Pioruny walą, a wy chcecie sądu, chcecie rozpatrywać, kiedy nic nie widać, bo ciemno przecie kauzy perdy. Dobrze, będziecie mieli sąd. Ja tu zasiądę, A tu staną oskarżeni zbrodniarze, te faszystowsko-hitlerowskie psy. Mojego konia, profesora, mianuję oskarżycielem, a wy się sami brońcie. Załatwimy to galopem. Mój koniu, profesorze, zaczynaj oskarżenie. Jazda do galopu. Psy, łotry, zbiry, winni, winni, winni.
Witold Gombrowicz w swojej twórczości próbował nas wielokrotnie przekonywać, że polskość to nienormalność, że Polska to taki ciemny stwór, który zdycha i zdechnąć nie może. To niesamowite w związku z tym, że znalazł się dzisiaj twórca teatralny, który postanowił zmienić wydźwięk tej operetki na, uwaga, propaństwowy. I właśnie za tę ożywczą wizję, za to ożywcze spojrzenie na twórczość Witolda Gombrowicza przyznajemy temu spektaklowi 4 gwiazdki na 5.
Formy dziwaczne, kształty oszalałe. Nie znasz, nie wiesz, nie rozumiesz, nic nie chwytasz, nie pojmujesz. Biedny, biedny profesorze.